Zaraz, ponieważ ona wie, gdzie ja.
No nie.
Krokodylku, cześć!
Idzie do was, idzie, jest do was.
Kto tu jest?
Ma taką pizdę, nic nie słyszę, kurwa.
Kto tu jest?
Krokodylku!
Spierdalaj.
Krokodylek!
Spierdalaj!
Mówiłam, że cię znajdę!
Spierdalaj!
Mówiłam!
Kurwa, zniszczyła to.
Ją wyprowadź ją gdzieś.
Krokodylku, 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 sialala.
Ratuję cię. Albo nie.
Jak go zabiłeś?
Świetne zamienienie,
No nie!
Na paladynie odpłatność.
świetne. Paladyn musi być przeszczęśliwy, że ktoś postanowił użyć różdżki dokładnie w tym momencie.
Jeszcze odjebałeś!
Świetne to było.
Jeszcze ja w nią wleciałem stunem, tylko że się zamieniłeś i w ciebie wleciałem.
Naprawdę, superkowe. Wy to jednak jesteście mordy.
Kurwa, co ty odjebałeś?
Kochane takie współpracujące.
Co ty odjebałeś?
Ale...
Przecież ja sobie radziłem.
No nie widać było.
To... O!
Kurwa!
Dzień dobry!
Dobra, idę się
No, mój chciałam cię
Akurat słyszałam,
schować.
odkopać.
jak monetki spadają. <laughs>
Kurwa, no.
Chciałam cię odkopać, paladyn.
Dobrze, szukamy dalej.